Cześć, witajcie, tutaj MinecraftMrPiotrek i w tym poradniku pokażę, jak wam, jak wgrać mapę na e, hostingu mineserv kropka e u. Tak, wchodzimy w swój panel i tam w ogóle i wchodzimy w F T P serwera i robimy to tak, że tą mapę, którą chcemy wgrać, ustawiamy nazwę taką, jaką mamy na hostingu, no i tą starą to usuwamy. No i potem bierzemy upload, czy jak tam upload, no i wyskakuje nam coś takiego. Tutaj, tutaj po lewej stronie tu wgrywa się pliki, które się nie wypakowują, a po prawej tutaj się wypakowują, więc bierzemy swoją mapę i bierzemy ją do y, zipa. Prawym i tam do zipa. No i potem bierzemy tu, wracamy, przeglądaj. No i tutaj bierzecie tam, gdzie macie zapisaną, bierzecie mapę i wgrywacie i wam się to wypakowuje. No i tyle starczy, już macie swoją nową mapę. Czekacie, tutaj tam się wam pokaże takie napisy, że coś tam ok i wszystko. No i już po sprawie. Więc dzięki za uwagę, jeśli ci się przydało, spodobało, daj like. Nara.